Witam Was bardzo serdecznie tej wiosny, w zasadzie już można powiedzieć na naszych działkach mikołowskich Rod Krokus Mikołów. Wiosna już nadeszła i to bardzo, bardzo wielkimi krokami i bardzo, bardzo szybko. Można to zauważyć na rabatach, tak jak ja tutaj teraz idę, widzę coś, czego jeszcze nie widzicie. Naprawdę piękna wiosna nam się robi. Jest dużo, dużo cieplej niż powinno być. Mamy 29 luty. Jutro 1 marca, ten film najprawdopodobniej ujrzy światło dzienne 1 marca. A tutaj piękna wiosna przede mną i kwiatki ładnie kwitną. Bardzo piękne, takie wiosenne. Przejdziemy się trochę po działkach, zaraz zobaczymy co i jak. Tylko wiatr strasznie wieje. Dobrze, to idziemy zobaczyć co i jak na naszych działkach. Tak jak już Wam mówiłem wcześniej, piękne kwiatki nam kwitną. Kwiatki, dzięki którym w zasadzie mamy imię naszych działek, krokusy, inaczej tak zwany szafran ogrodowy. Tutaj bardzo piękne okazy żółtych i białych szafranów. Cudowne okazy, naprawdę. 29 luty, a one już tak pięknie nam wyszły. Jest w sumie jedna metoda, która pozwala zadbać o to, aby tak wcześnie wiosną one nie wychodziły z ziemi, a mianowicie należy je wsadzić w takim koszyku do ziemi i wtedy cebule później wychodzą z ziemi, ponieważ mają jakby taką osłonkę, która jeszcze przez chwilę chociaż trzyma zimno. Tutaj proszę bardzo takie kępki. Kępki bardzo ładne, choć małe. Na innych ogrodach tutaj właśnie mamy większe i zaraz je zobaczymy. Tylko nagram jeszcze jedną rzecz dla Państwa. Piękne okazy przebiśniegów, które, jak sama nazwa wskazuje, miały przebijać śnieg, a jedyne co tutaj przebiły, to ten brzydki i niedobry dla naszych rabatek mech, który wyrósł tylko i wyłącznie dzięki temu, że w tej zimy nie było ani grama śniegu tutaj na Śląsku u nas. Ale naprawdę ta rabatka wygląda pięknie. Pierwsze kwiaty wiosny. Tutaj jeszcze Państwu pokażę takie krokusiki. Odmiana nie wiem jaka, bo ja się na tym nie do końca znam, ale bardzo ładne takie czarne paski mają.
Tutaj już proszę sobie zauważyć, tulipany wychodzą. Już mogę stwierdzić śmiało, że ten, ten i ten będą kwitły, ponieważ mają tak zwane podwójne liście, z których wychodzi zazwyczaj łodyga do kwitnięcia. Tutaj jeszcze szafran, który bardzo przypomina te szafrany z Tatr, chociaż jest dużo mniejszy rozmiarowo, ale pochodzą z tej samej rodziny roślin. Żółte szafrany to są już inne, to są szafrany górskie. A teraz idziemy zobaczyć, co słychać na działkach. Chociaż może najpierw zamknę tutaj, bo któż to wie. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć takie pojedyncze, malutkie krokusiki. Wyszły na skalniaczku. Tutaj. A tutaj pewien ewenement wiosenny, bo kwitnie słonecznik. Porą kwitnięcia jeszcze jest teraz dla mchu, który ma bardzo piękne, piękne zarodnie z zarodnikami. Tutaj może tego tak nie widać, ale bardzo pięknie to wygląda. Także idziemy sprawdzić, co na działkach. A na działkach można powiedzieć wiosna pełną gębą. Kurczę, jak wieje. Niesamowite. Wiosna pełną gębą na każdej działce. Krokusy na każdej działce przebiśniegi. No po prostu niesamowita wiosna mamy lutego 29. Pokażę zaraz kilka ujęć, jak wyglądają te krokusy na tych działkach, bo naprawdę na tej działce, na której byliśmy, to jest mały pikuś w porównaniu z tymi kępkami, które kwitną na innych. Tutaj przepiękne za płotem. Tutaj może jeszcze nie ma tak dużo, ale naprawdę, naprawdę pięknie wyglądają. Tutaj Też takie malutkie punkciki widać na rabatach. Naprawdę cudowną wiosnę mamy tej zimy. Wiosna, która przyspiesza z roku na rok coraz szybciej. Nie da się tego zatrzymać już niestety. Albo może i się da, ale się nie znam. Tutaj pięknie kwitnący krzew czegoś podobnego do wrzosów. Naprawdę cudownie to wygląda. Piękny fiolet na tle tego takiej brązowej zieleni, którą mamy wokół na trawach. Tutaj też możemy ujrzeć krokusy, jednak takie pojedyncze, zdarzające się co chwilę, sporadycznie. Już za niedługo zieleni zaczną nabierać krzewy tui. Już na niektórych różach widać pączki. Tutaj ten rododendron posiada pączki na kwiatki. Niesłychany ewenement w skali wiosny. Coś, co się nie zdarza normalnie i zdarzać się nie powinno, a jednak się zdarza. Idziemy dalej zobaczyć te piękne cuda natury, jakimi są krokusy tutaj. Akurat te działki nie posiadają, ale tutaj wiem, bo na tej działce mogę być pewny, że zawsze coś znajdziemy. Tutaj proszę zobaczyć, jaka piękna kolonia krokusów. Cudowna, naprawdę. Niesamowicie się takie coś ogląda. Idziemy dalej. Tutaj na tej działce też mogę być pewny, że zawsze coś znajdę ciekawego do zdjęć, do nagrania. Krokusy są zapewne, ale z drugiej strony działki. Tutaj byliśmy, to jest moja działeczka. Tutaj wam już pokazywałem krokusy. Co tutaj możemy jeszcze dostrzec ciekawego? Tutaj mamy pojedyncze krokusy. A tutaj, proszę Państwa, zawilce. Niebywała rzecz. To nie zdarza się na co dzień. W ten sposób zakończyłbym przechadzkę po działkach tą wiosenną zimą. Naprawdę cudowne okazy krokusów już nam tutaj wyszły. Serdecznie zapraszam Państwa do polubienia strony naszych działek Rod Krokus na Facebooku, a także strony internetowej rodkrokus.pl.
I zapraszam do pielęgnowania naszych ogrodów, aby stawały się coraz piękniejsze. Przypominam o tym, że jeżeli ktoś chce czegoś się dowiedzieć, może dowiedzieć się na zebraniach zarządu ROD, które odbywają się raz w miesiącu. Wszystko jest podane na stronie internetowej. Zachęcam również do wysyłania pomysłów na filmiki na mail, który pojawia się gdzieś tutaj na ekranie. I do zobaczenia i oby było jeszcze cieplej. Do widzenia.